Roll Night.
Kurwa mać.
Do.
Idę od Feniksa.
Jeden za paką, dwóch na rampie. Pod rampę.
Jeden był rondo.
Jeszcze jeden, chyba.
No nie wiem, możliwe.
O kurwasa.
Tam.
Dobra, ja mapę zwiedzam na razie.
Ja.
Mówiłem, to jest moja mapa, nie? Ja tu się czuję jak, kurwa, yy, mynio w monopolowym, kurwa.
Ja też. Ten kak.
Ciemno się.
Leży jeden.
Kwadrat kampi. I radio idzie rampa.
Nice. Podaję ci kałacha.
Jeszcze. Dawaj, dawaj, shoot.
Kurwa!
Ja pierdolę.
I goryl.
Rampa.
Jeszcze jeden.
Rampa minus czterdzieści pięć.
Nie no kurwa, nie dało się tej broni, strzelałem i chuj.
<laughs> Dam ci smoka i pójdę na kat, bo przejmiemy im plac, jakby chcieli tutaj skrócić.
Git, git.
Ło, esportal, byku!
No i dwóch, dwóch, czterech.
Dziękuję bardzo za trzynaście trzydzieści jeden dolka.
Mogą być mało.
Co za wspaniała dotacja. W sumie się zgadzam z opisem, więc zajebiście, nie?
Kim biegnę?
O kurwa, to...
O ja pierdolę!
<laughs> O dobra, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, co tu się stało?
Co, Archangel?
Tak, aha, bo to się rozbijało z zatrzymywaniem, no tak. To się pod rampę po prostu zagramy zaraz.
Widzisz, widzisz.
Widzisz, widzisz, lewo.
Środek!
O kurwa.
A to jest właśnie, kurwa. Po headzie.
Nice!
Ale comeback, już myślałem, że kończymy turniej.
No, emocje, po prostu musieliśmy streama.
Wujo zaczął prowadzić i od razu swoje, nie?
Piękna rozgrywka.
Musiał streama tutaj podbudować, nie?
Co tam się dzieje? Przebo, przebo las, przebo!
Jest już w wentylu?
Uuu!
Ej, gość, gość otworzył drzwi i na pełnej wbiegł do wentyla z nożem. Wyjebane w nas, totalnie.
Jedynka.
Podchodzę jedynkę, podchodzę jedynkę.
O.
B.
B blisko.
A W P mid.
Dwóch B jeszcze.
Rampa.
Byku, palisz się.
On był w rampie.
Ej, pan.
Rampa wyszedł. Dawaj Ace'a, byku!
Rampa jest.
No nie, Borkus! Ja za augiem tu. Dawaj troszkę do prawej. Stand please, stand please, stand please.
Flashing middle, flashing middle. Jeszcze drugi.
Paka.
Thank you. Thank you.
Trollowałeś, Mocek. To gramy.
Ja mam tę akcję, kurwa, pięć
Season albo dust dwa.
Season.
Mówisz?
No.
To zagramy. Dobra, play season, kurwa. Chuj.
O. <laughs> O kurwa.
Paweł Innocent.
No nie retardy za mną biegną, kurwa.
Witam. Kurwa, spóźnienie.
Losa mecz, kurwa.
Nie możecie tak grać, kurwa. Co się kurwa dzieje?
Biegnij.
O! O, o, no biegnij, biegnij, kurwa!
Jakoś kampi w tunelu. Popierdoliło go czy popierdoliło?
Łapę.
Grałem, grałem nawet smoki znałem kiedyś.
On był góra dawno.
Ten ma trzydzieści H P.
Chyba górę pobiegł. Ale nie dam sobie głowy uciąć.
On był góra, był na pewno.
trzydzieści, trzydzieści.
Nie, nie, lewa góra. O tam, no.
Weź jeden.
Co jest? O kurwa!
Co jest?
Kurwa!
Kto mnie strzela?
To jest.
Co jest? Co jest?
Dzięki, byki.
Dzięki, kurczaki.
Dobra, walka wieczoru teraz wjeżdża.
Dwóch ma dwadzieścia pięć H P.
Taka poprawy.
O.
Mynio byś solował, kurwa.
Weź.
Patrzę jakoś chujowo.
No i wszystko, no.
No i G G.
O.
Jednak nie pobiegł.
Szacunek za podjęcie walki!
Dzięki, Byniu, dzięki.
Dzięki, Byniu, za suba.
Dał to szmatę też.
Ja zjadł.
Czy Saju przez ciebie płacze?
Płacze?
Wyłączył streama.
Naprawdę?
No wchodzę, żeby mu przekazać współczucie i nie ma.
Ja mu chciałem dać urodzinowy donate.
No to daj mu.
Ale on już podobno tak wyłączył? Dam mu pięć dych na flaszeczkę.
Dobra, z... Zaraz jestem. Przygotujcie się, jakby będzie szał.
Czekajcie, zaraz jak wróci, żeby nie było, że pominął donatę, nie? Ale nie piszcie mu. Prześlę Sajowi dodatkowe pięćdziesiąt, jak wygram. Dzielimy ten puchar na dwóch.
Pawko, no nie musiałeś.
Działa.
Nie musiałeś, ale dziękuję ci, dziękuję bardzo, Innocent. Urodzinowa flaszeczka. Ja myślę, że tym samym się odwdzięczę, a jak będzie okazja, żeby się wspólnie napić, to jak najbardziej.
A jak?
Również. Łobębę!
Biało. Wyjechał po flashu.
Apsy jeden. Jeden apsy, trzy.
Jeszcze B.
Dojeżdża cię, dojeżdża cię.
O ten Tisej tam, kurwa.
O kurwa!
Co tu się stało?
Co, to się basen. Poszedł w górę.
Co to było?
Ty, ja nie wiem, na co ja wszedłem
Chuj dobije.
Mapa jest krzywa, kurwa.
tam.
Paliłem jakoś stronę. A blisko.
O.
Jezus.
Zajebiście zagrałeś, byku. Ja pierdolę.
Widziałeś co, widziałeś wcześniej co zrobił ten Disej?
Tak, widziałem.
Ja pierdolę, nie?
Jeden C T.
Króci, króci mi da.
A.
Co to było?
No szkoda.
Ej, co to było? Czemu tak szybko?
Mały piach.
Ja.
Mały piach dwóch short.
I dwóch short ma.
Ja się chowam.
Proszę.
Przy bombie, na bombie.
Jeszcze bomba, na bombie, ja się chowam. Nie broi.
Czas, czas.
Nie broi.
Broi!
O kurwa.
Ej, ku...
O kurwa.
Nie wiem, co za info, kurwa.
Przecież kurwa nawet czasu nie... Teraz też powiedziałem jak coś. Że jeśli będzie trzech,
Mogę rzucać mały piach.
Rzuć.
to idźmy longiem.
A no mały piach też.
Było dwóch,
Spalili bo.
a poszliśmy nimi tak.
Pierdolnij go, wiesz? Jest lord, spalił coś.
Lord.
Pi- Piknij go, jebij mu.
Widziałeś pod daszkiem nogę.
Podaszkę.
O!
Dobra, super.
Uf, uf, uf.
Można, można wyjść w końcu.
Ja to spotkanie tych ludzi, kurwa.
Uf, uf, uf.
Był.
Zwyciężyliśmy. A zatem, jak chcecie grać takie zajebiste mapki, to rejestrujcie się na esportal kropka p l, co nie? Wygrać hajs też można. Dziękuję bardzo. Dobranoc.